Na dworze szaro, buro i chłodno, ale jesień nie może być wymówką od aktywności fizycznej. Miasto zaprasza osoby w wieku sześćdziesiąt plus na bezpłatne zajęcia z łagodnej gimnastyki, na ćwiczenia tai chi i qigong. Wywodzące się z tradycji chińskiej mają doskonały wpływ na ciało i psychikę. Jak w każdym treningu, tak i tutaj na początku robimy rozgrzewkę.
Bliżej stopy postawmy jedną obok drugiej. Łapiemy też sobie nad kolanami, kładziemy dłonie i lekko zginamy kolana prosto. Dwa, trzy. Każdy kolejny możemy troszkę głębiej zejść. Cztery, pięć.
Podstawą tai chi i qigong jest prawidłowy, głęboki oddech.
Wydech. Wdech. Wydech usta. To jest taki oddech oczyszczający, detoksykujący. Jak robimy wdech nosem, wydech ustami. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Teraz dłonie zróbmy do góry. Wdech.
Ćwiczenia nie są wymagające, nie forsują mięśni i stawów, dlatego zalecane są szczególnie osobom dojrzałym i starszym.
Obracamy kulę. Teraz w prawą stronę. Obracamy kulę w lewo.
Ciekawostką tego systemu ćwiczeń jest automasaż, czyli samodzielny masaż tych części ciała, gdzie najbardziej odkłada się napięcie i stres.
Troszkę, czyli rozgrzewamy ręce i przemywamy twarz. Przemywamy sobie, po prostu głaszczemy buzię z przodu. Oddychamy sobie swobodnie. Teraz punkt Bai Hui na czubku głowy, dotykamy dłonią i przyciskamy lekko, poruszamy skórę głowy krążenia. Do góry. Od klatki kilka z tyłu.
Zajęcia finansowane są przez miasto i odbywają się raz w tygodniu w klubie osiedlowym Serbinów przy ulicy Serbinowskiej dwadzieścia pięć.
To nie są tylko ćwiczenia dla osób w wieku senioralnym, ale również dla młodych, bo kiedyś spotkałem pana Adama przypadkiem w Ślesinie i pan Adam zaprosił mnie. I również miałem możliwość uczestniczyć w tego typu zajęciach. Ja uważam, szanowni państwo, że to jest świetna oferta dla was. To też widać po waszej frekwencji.
Panie Adamie, panu bardzo dziękuję, że pan się zgodził, bo wiem, że pan jest zapracowany i ma dużo zajęć, że pan się zgodził zająć naszymi seniorami z, z terenu miasta Kalisza. I szanowni państwo, ja bym chciał was spytać, czy wam się to podoba, czy, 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 czy oczekujecie, iż będzie tych zajęć więcej, bo my musimy też jako osoby zarządzające miastem znać kierunek, czego mieszkańcy oczekują.
Oczywiście.
Szanowni Państwo,
I liczymy na to, że te zajęć będzie więcej, bo one są naprawdę potrzebne.
ja, ja tylko...
I jeszcze tutaj prowadzone przez takiego mistrza, to jest naprawdę przyjemność ćwiczyć.
Rzeczywiście, pan Adam ma dużo charyzmy w sobie. Szanowni Państwo, yy, oczywiście, że przeanalizujemy budżet yy, i ja myślę, że damy radę finansowo, tylko żeby pan Adam z czasem wyrabiał, bo wiecie, yy, te zajęcia nabrały u niego rozpędu, myśmy rozmawiali, on nie tylko w Kaliszu, tak, i poza Kaliszem. Jeżeli pan Adam wyrazi zgodę, a wy macie chęć, to my będziemy się starać, żeby te zajęcia były realizowane.
Prośba uczestników została rozpatrzona pozytywnie i od teraz zajęcia odbywają się co wtorek w dwóch transzach, od trzynastej piętnaście i od czternastej piętnaście. Zaangażowanie seniorów cieszy, bo by mieć efekty, ważna jest regularność.
Systematyka jest bardzo ważna. Ja tutaj zawsze też zachęcam, żeby mimo, znaczy w dniach, kiedy nie mamy zajęć, to też, żeby coś chociaż te pięć dziesięć minut dziennie też się poruszać, poddychać, popracować, bo wtedy jest efekt. Jeżeli będziemy ćwiczyć tylko raz w tygodniu, nawet dwa razy w tygodniu, to nie jest za dużo, mimo że to będzie na przykład nawet godzina zajęć. Ważna jest systematyka, nie musi być tak długo, ale żeby robić to systematycznie.
Dlaczego tego typu aktywność jest ważna, no szczególnie jesienią, listopad, robi się już szaro, ciemno, nie chce nam się za bardzo wychodzić, ruszać, a tu jest ruch i oddech. E, jakie są zalety tego typu ćwiczeń?
Właśnie bardzo tutaj podczas tych ćwiczeń skupiamy się na oddechu i oddech łączymy z ruchem. Jest taka medytacja, mówi się, że to jest medytacja w ruchu, ćwiczenia właśnie Qigong i Tai Chi. I poprzez te ćwiczenia nabieramy, znaczy oddychając, dotleniamy, dotleniamy organizm bardzo dobrze, co powoduje również poprawę metabolizmu, lepsze samopoczucie, lepsze dotlenienie wszystkich komórek w naszym ciele, więc to jest pierwsza zaleta, ale bardzo ważne jest to, że my tutaj ruszając całym ciałem nie powodujemy tych zastojów, które z wiekiem nam przychodzą i czujemy się coraz mniej wydolni, coraz starsi przez to, że nam się trudno schylić, nam trudno coś gdzieś tam wejść, coś spod stołu wyjąć na przykład. A w momencie jak ten ruch jest systematyczny i, i te zakresy ruchu cały czas pogłębiamy, to powoduje, że ten organizm, my się czujemy młodzi i jesteśmy bardziej szczęśliwi. Także Jest to bardzo ważne.
Pani Grażyna już po drugich zajęciach widzi pozytywne rezultaty. Efekty.
Tak, i już widzę efekty. Uspo- uspokoiłam się znacznie.
I jakie jeszcze zalety?
No, zalety: ciało jest bardziej rozciągnięte, łatwiej się poruszać, tak jak powiedział pan Adam.
Jak się pani czuje po tych zajęciach?
Bardzo dobrze. Jestem też dopiero drugi raz, ale podobają mi się i będę chciała w miarę możliwości systematycznie uczestniczyć.
Jest czas, są chęci, więc trzeba to wykorzystać.
Tak jest, chęci są. Y, No, z czasem czasami bywa różnie, ale postaram się jednak dopasować tak y, wszystkie pozostałe obowiązki, żeby móc przychodzić.
Bo chyba ważne jest, żeby zrobić coś dla siebie, dla swojego zdrowia.
Tak jest, bardzo ważne, szczególnie teraz w tym okresie jesienno-zimowym jest to ruch y, połączony z, z prawidłowym oddychaniem jest bardzo ważny.
Kiedy byłam dużo młodsza i piękniejsza, chodziłam na aerobik i to troszeczkę mi przypomina tamte czasy, bo jednak te metody rozciągania były mi bardzo bliskie wtedy, więc chyba teraz będzie dobrze.
Jak, jak się pani czuje po takich e, ćwiczeniach?
Wytrzymam. <laughs> No trudno powiedzieć, bo jest pierwsze ćwiczenie tego typu, no ale nie, bardzo dobrze, czuję trochę mięśnie, no jednak to, czyli efekt jest osiągnięty.
Mhm. Jakby pani poleciła te zajęcia innym, bo czasem mimo nawet emerytury trudno znaleźć chwilę y, dla siebie i gdzieś się zmotywować, żeby przyjść na salę i ćwiczyć.
To prawda, no to jest ciężko. Ciężko zmotywować, bo żadnych z moich koleżanek trudno mi było zmotywować, <laughs> więc nie wiem. Chyba, chyba to, że zobaczą, że my jesteśmy sprawniejsze, tutaj obecne panie, to może wtedy się skuszą.
Przeszedłem na emeryturę w zeszłym roku i myślę, że ruch to jest wskazany. Tym bardziej, że kiedyś było takie hasło: w zdrowym ciele zdrowy duch. Nie wiem, czy to jeszcze teraz jest, obowiązuje, no ale myślę, że tak. No i staram się jak najbardziej w ruchu żyć. No dzisiaj jeszcze mam zajęcia z piłki nożnej na hali, także półtorej godziny intensywnego biegania. Byłem ciekawy, jak tutaj wyglądają te zajęcia. Jestem po raz pierwszy. No takie rozciągające. Myślę, że to będzie pomagało mi w uzyskiwaniu lepszych wyników dzisiaj na piłce nożnej z chłopakami.
Wdech, nos.
Na zajęcia należy zapisać się pod numerem telefonu sześćdziesiąt dwa siedemset sześćdziesiąt cztery czterdzieści siedem trzydzieści siedem i powtórzymy numer sześćdziesiąt dwa siedemset sześćdziesiąt cztery czterdzieści siedem trzydzieści siedem. Dzwonić można od poniedziałku do piątku po godzinie trzynastej.
Czy ten ruch jest do góry, na dół, czy ręce tak sobie chodzą, nie ma znaczenia. Ważne, żeby oddychać i połączyć ten oddech z ruchem.